Powiedziałam mamie, że to przez nią nie chcę mieć dzieci i rozpłakała się. Od kiedy skończyłam 14 lat, moje życie przestało być moje. Mój tata zmarł nagle, a ja z dnia na dzień stałam się darmową opiekunką do moich trójki młodszego rodzeństwa. Każdego ranka szykowałam ich do szkoły. Po południu odrabiałam z nimi lekcje. Wieczorami robiłam kolację i kładłam ich spać. Minimum 4 godziny dziennie zajmowałam się dziećmi. Do tego obowiązki domowe, szkoła, a z czasem również praca. Nie zrozumcie mnie źle, kocham moje rodzeństwo. Ale między 14 a 19 rokiem życia nie miałam życia towarzyskiego. Nie miałam pasji, ledwo miałam przyjaciół. Moje nastoletnie lata minęły na wychowywaniu dzieci. Wyprowadziłam się w wieku 19 lat. Od ponad 2 lat jestem w szczęśliwym związku i za każdym razem, gdy spotykam się z mamą na kawę, mniej więcej 2 razy w miesiącu, temat jest ten sam. Kiedy ślub? Kiedy dzieci? Przecież byłabyś cudowną mamą. Za każdym razem grzecznie tłumaczyłam, że nie chcę mieć dzieci. Może nigdy. Prosiłam, żeby przestała o to pytać, ale ona nie odpuszczała. Spotkanie za spotkaniem, wciąż to samo. W końcu pękłam. Powiedziałam jej, że oddanie młodości na wychowywanie cudzych dzieci, bo ktoś inny nie mógł, skutecznie zabiło we mnie jakąkolwiek chęć zostania matką. Zaczęła płakać. W środku kawiarni. Powiedziałam jej, że nie obwiniam jej za to, co się stało. Wiem, że to była trudna sytuacja, ale to nadal było niesprawiedliwe. Wpakować nastolatkę w rolę rodzica. Nie przeprosiłam za to, co powiedziałam, bo to była prawda.